Szanowni Państwo, kapituła drugiej edycji konkursu Kryształy Polskiej Gospodarki w kategorii OSOBOWOŚĆ ROKU postanowiła uhonorować laureata, który odpowiadał za koordynację akcji zabezpieczającej dostawy węgla na okres zimowy. Jak już wiemy, zapasów surowca wbrew obawom nie zabrakło ani gospoda- dla gospodarstw domowych, ani dla polskich firm. Akcję przygotowano odpowiednio wcześniej, zanim jeszcze wybuchła dyskusja o optymalnych sposobach dystrybucji węgla w gminach. Istotnym momentem było zakontraktowanie ponad sześciu milionów ton jeszcze w lipcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, zatem na kilka miesięcy przed sezonem zimowym. Gdyby nie ta wczesna i wyprzedzająca interwencja zakupowa, tej zimy sytuacja polskich firm, urzędów i gospodarstw domowych byłaby z pewnością znacznie gorsza, a nasza gospodarka rozwijałaby się z pewnością dużo wolniej. Sukces przedsięwzięcia nie mógłby być możliwy, gdyby nie skuteczna koordynacja oraz odpowiednia współpraca na linii Ministerstwo Aktywów Państwowych, Spółki Skarbu Państwa odpowiedzialne za dystrybucję węgla. Niech ta nagroda będzie też podziękowaniem i uhonorowaniem wkładu zarządów i pracowników tych spółek w całe przedsięwzięcie. Szanowni Państwo, w imieniu kapituły konkursu mam zaszczyt ogłosić, że zwycięzcą w kategorii OSOBOWOŚĆ ROKU zostaje pan Jacek Sasin, wicepremier i minister aktywów państwowych.
Zapraszamy na scenę pana ministra Andrzeja Śliwkę. Brawa! Podsekretarza stanu w Ministerstwie Aktywów Państwowych, który odbierze nagrodę w imieniu wicepremiera Jacka Sasina.
Szanowny Panie Prezesie, szanowny, szanowna Wysoka Kapituło, w imieniu Pana Premiera Jacka Sasina chciałbym serdecznie podziękować za te wyjątkowe wyróżnienie. Pan Premier w filmie nadesłanym w sposób jakby szczegółowy opisał te zmagania, które były związane z bezpieczeństwem Polaków, bezpieczeństwem energetycznym, ale też no, chciałbym powiedzieć, że nieobecność Pana Premiera jest związana z obowiązkami służbowymi.
I tu też prośba, którą pan premier Jacek Sasin prosił skierować do państwa, tłumacząc się, dlaczego nie może przybyć na tak zacne wydarzenie, jest związane z tym, że jest obecnie w Pradze z panem prezesem Danielem Obajtkiem i walczą o to, żeby bezpieczeństwo energetyczne nie tylko Polski, ale całej Europy było zabezpieczone. Chodzi o duże inwestycje, które będą realizowane przez spółki Skarbu Państwa właśnie u naszych południowych sąsiadów, które mają doprowadzić do tego, że nie tylko Polska, która jest krajem już uniezależnionym się energetycznie od surowców rosyjskich, żeby nasi sąsiedzi również mogli korzystać z tego dobrodziejstwa, jakim jest bezpieczeństwo energetyczne. Dziękuję pięknie w imieniu jeszcze raz pana premiera. Muszę przyznać, że rzeczywiście ta koordynacja, którą dowodził pan premier Jacek Sasin, no, okazała się koordynacją na piątkę, ponieważ zarówno działania, które były podjęte przez spółki Skarbu Państwa, P G E, Węglokoks, czy też P K P, która zajmowała się również dystrybucją, ale także współpraca z portami i samorządami, bo to też jest jakby ważne, no, była tą współpracą, która zdała egzamin. Chciałbym w imieniu pana premiera Sasina podziękować kapitule i wszystkim osobom, które podejmowały decyzje związane z uhonorowaniem pana premiera, ponieważ ja jako osoba, która współpracuje na co dzień z panem premierem, mogę powiedzieć, że to był, to było podstawowe zadanie, które w Ministerstwie Aktywów Państwowych mieliśmy na przełomie roku i, i rzeczywiście patrząc po tym, jak to wyglądało, jak finalny jest tego efekt, można powiedzieć, że daliśmy radę, pomimo tego, że wiele osób było, którzy mówili, że się nie da.